Cześć, mój wczorajszy filmik, w którym zadeklarowałam chęć udziału w wyborach prezydenckich, spotkał się z waszym nadspodziewanym odzewem, za który bardzo dziękuję. Jednakowoż większość z was uświadomiła mi, że ja nie mam wielkich szans w tych wyborach, jeżeli nie założę konta na TikToku. Tak jak mówiłam wczoraj, ja się uczę całe życie. Więc oto przed wami mój pierwszy filmik na TikToka. Jestem kandydatem na prezydenta, taka ma zachęta dla wyborców przynęta. Jestem zajebista, mądrość ze mnie tryska, życiowy oportunista. Nie lubię iść na skróty, bo niszczę swoje buty, więc zrozum to, kolego, nie znajdziesz dziś lepszego. Ja będę prezydentem, zbawienia twym okrętem. Jeżeli podobał wam się mój TikTokowy filmik, proszę o łapkę w górę. Wtedy dopisuję was do mojej listy wyborczej. Kupiłam sobie wczoraj genialną drukarkę laserową. Właśnie zaczęłam drukować listy poparcia. Wystarczy łapka w górę i drukuję. Pozdrawiam was i do następnego. Pa!